Jeżeli jemu zapłacę 2, to 2000 zarobiłem.
Kurwa.
Kulka.
No właśnie, kulka jebana, no.
Kulka? Jedna, a to dwie są.
Jedno.
Ale jedna wypadła. Kurwa mi został.
Nie ma.
Trup. Pokaż Chopina jeszcze. Do kamery Chopina weź.
O! O!
Pokaż nieboszczyka Chopina.
Chopina.
Nieboszczyk, z drugiej strony Chopin.
Z drugiej?
No.
No to z tej będzie Chopin.
No, patrz, trupek.
O, to jest Chopin, kurwa, wypity przeze mnie.
Już teraz trupek.
Wypity przeze mnie. Kurwa.
Ubity.
Ubity, ubity. Ty, bo tam mnie tam zaraz. Wyślij może do Agnieszki? Niech obejrzy, nie? Jak tu się kurwa kumple bawią, nie? <laughs> Godzina 21, nie 20, 19, 25, dobra. Idź, idź już, idź! Nie patrz się na zegarek, bo ten krzywo chodzi. Chroni swoje spodnie, no nie? Przed zachlapaniem, no nie? No. Chroń dalej, chroń dalej. Tak się, wiesz, czasami odbija, tak mi się czasami odbija. Nie! Kurwa. Dobra, na razie, na razie. Aga, to są pijani ludzie, nie patrz na to. Ten i tak nie zna numeru telefonu, dobra, chuj. O, pies pisze, a ten gra. No. Już? Starczy? No. <laughs> Ej. Zaraz dałem, starczy tego już nagrywania. Starczy ci? Starczy? Starczy już. Na dziś starczy. Damian starczy, na dziś kurwa starczy. Bo jajca będziesz miał wykręcone. Nie wierzysz? Mam ci uwierzyć? Masz uwierzyć? A Damian starczy, powiedziałem, starczy. Masz 5 minut. Jest 25. Masz 5 minut. Masz 5 minut. Ja się przygotuję. O, spójrz na tatę, a nie na mnie, kurwa, jak on się przyciąga, a nie ja. Ja nic złego nie robię. Nie?
No.
No. Idź tam już.